Mateusz Mściwujewski, MMA, bądź na bieżąco, a razem ze mną Don Kasjo, siemano.
Siema.
Nawodnienie po konferencji, co, było ciężko?
Wkurwiony jestem, no.
Właśnie nie mieliśmy tutaj transmisji, ale słuchałem sobie to w międzyczasie, jak montowałem wywiady trochę tej konferencji. Widać było u ciebie dużą agresję na tej konferencji.
Się wkurwiłem, trochę zawiedzony jestem, najbardziej Szulim, który, wiesz, chciałem, bardzo mi zależało, bardzo biłem się nawet z moimi wspólnikami. Wspólnicy mówili, że kurwa jest nudny, po co nam sportowiec kolejny, a ja mocno mówię, dawaj Szuliego, Szuli jest zadymiarz, zna te friki, a kurwa prezenty, czekoladki jakieś, nie wiem, no Paweł Tyburski kurwa już lepszą konwersację poprowadził z Normanem niż Szuli w main evencie, nie?
No i tak samo ty.
Mam nadzieję, że w walce pokażę dużo lepsze emocje, nie?
Był już jakiś lekki opierdziel dla Szulakowskiego za to tutaj jego część konferencji, czy jeszcze z nim rozmawiałeś?
Nie, nie ma opierdzielu, no on tworzy swoją postać. Ma kontrakt z nami na kilka walk, ale zrobiłem odprawę przed konferencją. Powiedziałem, przecież chłopacy, no to wiadomo jest, że musicie być kreatywni, musicie pokazać emocje ludziom, to co chcecie od rywala, to czego nie chcecie od rywala, czy chcecie mu najebać, czy nie chcecie, a nagle kurwa wszyscy sobie prezenty dają.
Właśnie dużo...
Boją się, po prostu, ale ja znam to, bo ja to też przechodziłem, tylko ja to przechodziłem w boksie amatorskim, gdzie kurwa nagle chwilę przed walką, jak już znasz swojego rywala, tylko ja miałem mało czasu. To nagle ci się wydaje większy, tu o, może się do niego podmilę, to może mniej mnie zleje. Tak jakby nie byli pewni siebie. Kurwa, nie wiem, pamiętacie moje walki. Wychodzę, nawet Norman czy Marcin, czy teraz, teraz rozmawiałem z menadżerem Normana. I on mówi, no wiesz, Grzesiu, Norman to są sportowcy, to szacunek. Ja mówię, a ja jakiś miałem szacunek, no ale ty to jesteś ty. No bo ja się kurwa nie boję. Ja wychodzę, żeby najebać typa, a nie kurwa, żeby pierdolić czekoladki jakieś dawać. No nie wiem, no kurwa.
Właśnie wiesz, dużo na przykład zawodników mówi, że oni nie chcą dymić na siłę, że nie chcą tego szukać, że potem pokażą bardzo dobrą walkę w oktagonie. A czy ty myślisz, że dobra walka może zrekompensować nudy na konferencjach zagwarantowane przez zawodników?
Tak, tak. Wydaje mi się, że tak.
Tylko to nie jest, że dymić na siłę. Tylko jak widzę, że Szuli miesiąc temu na przykład był negatywnie nastawiony do pałki, a teraz nagle kurwa liże mu dupę i daje mu prezenty, to jestem zdziwiony, że człowiek, który siedzi tyle w tym sporcie, to nagle kurwa respekt jakiś widzi. No nie, no kurwa, ja jak wchodziłem do oktagonu, to wchodziłem po to, żeby zabić, w cudzysłowie. Nigdy nie chciałem jakiejś dużej krzywdy komuś zrobić, ale po prostu wchodziłem z nastawieniem, że jak zabiję, to trudno. A ludzie nagle, wiesz, nie wiem, kurwa, miłość im się włącza. A to przez strach u wszystkich. Ja nie mówię, że Grzesiu tylko zwalił, bo większość. Naprawdę, na dłoni jednej bym wymienił tylko ludzi, którzy mnie nie zawiedli. Znaczy, bo właśnie, żeby to źle nie zostało odebrane, że nie mieli dymić na siłę, ale pokazać swoją pewność siebie. A nie, kurwa, nagle kupa w majty i o, będę miły dla niego. Mi się wydaje, że jakbym, kurwa, Soroko dłużej pytał, to Soroko nawet by, kurwa, po prostu powiedział, że zajebie go. Tylko go akurat rozumiem, bo on chce odejść od tego świata, żeby się nie podpalać, bo on ma krótki zapalnik. I on widać, że on nie chce trafić znowu do kryminału, a zna swoją pewność siebie, zna swój charakter, że mógłby komuś zrobić krzywdę, jakby się odpalił.
Szuli i Norman za bardzo nie chcieli ze sobą dymić, miłość między nimi była, ale Norman znowu wpadł w awanturę słowną z tobą. Jest jeszcze ten lekki taki niedosyt, że ta walka, mimo że było tam dużo kontrowersji w tej waszej walce, że po prostu ten werdykt nie poszedł wtedy na twoją korzyść i chciałbyś tego rewanżu, żeby ten werdykt było 100% pewności, że to ty jesteś tym zwycięzcą.
To jest tylko zapalnik do rewanżu, także mnie cieszy. I tak wszyscy kumaci, a mi zależy na ludziach kumaci. Obracam się wśród ludzi kumatych, mam bardzo wąskie grono i chuj mnie obchodzą inni. Cały świat boksu, a to była walka bokserska, wypowiedziała się, że ta walka powinna być przerwana w pierwszej rundzie, jak on mnie atakował głową. I to naprawdę ludzie uznani w boksie. Więc naprawdę mnie to pierdoli, co on pierdoli sobie. On pierdoli pod gówniarzy. Niech sobie gada.
Ale
Fajny, fajny to jest materiał pod rewanż. Napierdolę mu i tyle, no.
uważasz właśnie, że to jest fajny materiał pod rewanż i ludzie by tak samo o tym mówili, tak jak była ta wasza pierwsza walka, która no zrobiła ogromny szum.
Wiadomo, żeby zrobiła, bo ja nie obsram zbroi tydzień przed, ja nie obsram nawet zbroi na ważeniu, gdzie będzie. Ja mu spojrzę prosto w oczy i on mrugnie pierwszy, kurwa, a nie ja. Ja wyjdę po to, żeby mu nam napierdolić po prostu. Teraz jak dojdzie do rewanżu, jeżeli wygra, a po dzisiejszej konferencji naprawdę bym uznał, że Norman wygra tą walkę z Grzegorzem, pomimo że lubię Grzesia, to naprawdę tą walkę zrobimy w ósemkach, tak jak ja z Murańskim zrobiłem. Te ósemki meksykańskie i chuj, będziemy się napierdalać i go znokautuję, i go teraz znokautuję.
Jeszcze klatka rzymska.
To już bez różnicy, po prostu. On mi i tak nie ucieknie, on też jest takim, że do przodu, no tylko że wtedy taktykę uznał, że do przodu, ale głową atakować, no i tyle.
To ja się jeszcze spytam o jednego rywala, bo na ostatniej konferencji nasz wywiad rozpoczął znowu pewien cykl, czyli walka twoja z Arturem Szpilką. W naszym wywiadzie ze mną wcześniej na konferencji bardzo mocno odniosłeś się do tematu walki z Szpilką, mówisz, że go znokautujesz, że go pokonasz bardzo łatwo. Ja widziałem dzisiaj nawet, chyba przeglądałem Facebooka, widziałem, że Artur odpowiedział komentarzem na jakiś tam artykuł odnośnie właśnie tych twoich słów i nie spodobało mu się to za bardzo. Czy ta walka jest już coś na rzeczy? Czy możesz coś powiedzieć, coś więcej zdradzić i jak ty się na to zapatrujesz?
Ogólnie nie chcę się już gadać o tym temacie, ja już powiedziałem wszystko. Naprawdę, wyjdę go znokautować. Dodaję właśnie screeny na Facebooki, cieszy się kurwa, że, bo ja no słyszę w kuluarach, że on się cieszy, że kurwa ta walka to jak kurwa o Mistrzostwo Świata, jak walczył, to nie miał tyle komentarzy, wiadomości. No przecież kurwa, wyjdę, no po co wyjdę? Po to, żeby kurwa wyjść ze szpilką? No nie, wyjdę go pierdolnąć po prostu i znokautować, no i to wszystko, no. No naprawdę, no ja nie mam, jak ja wychodzę z kimś do walki, okej, no Artur jest człowiekiem, Kamiszkę, jego dziewczynę też poznałem, w porządku dziewczyna, spoko, luz, fajnie, jak sobie żyją, są możliwe, że fajnymi osobami, ale nie wyjdę po to, żeby kurwa się, wiesz, głaskać po głowie, tylko wyjdę go znokautować, no to jest normalne, u mnie to jest kurwa, nie wiem, dlatego się dziwię po prostu czasem jak kurwa zawodowcy, sportowcy, którzy mają takie doświadczenie, to nagle wychodzą się głaskać, no. Ja wychodzę po to, żeby rozjebać, zabić chłopa, no.
No to
Takie mam podejście od lat, kurwa, od dziecka, no.
jeszcze ostatnie pytanie, bo my pamiętamy ciebie z tych twoich pojedynków. Zawsze mówiłeś, że nie trenujesz, że coś tam się poruszysz, ale że to treningi nie są na pełnej intensywności. Czy do Artura Szpilki przygotowywałbyś się sumiennie?
Tak, mam nadzieję, że nie chcę już za dużo, mówię, kurwa, muszę się skupić. Też mogą ludzie mi zarzucić, czemu to tak długo trwa. Szukam najlepszego lekarza. Po prostu ostatnią operację w Fejmie, jak miałem tego lewego łokcia, zjebali mi, kurwa, wyjęli nie tą kość, co trzeba i dlatego mam te problemy. Teraz po prostu sprawdzam mega, po prostu chcę zapłacić w chuj, ale żebym miał sprawne łokcie i wyjdę na pierdolę, kurwa, kogo trzeba. Po prostu, no... Nie wiem, dużo emocji jest we mnie, bo trochę jestem wkurwiony, zawiedzony niektórymi osobami i nie będę tego ukrywał, no. Może jak wszedłem, ja mam 101 twarzy Don Kasjo, ale wiesz, twarz wkurwienia jest ta sama zawsze i pomimo, że teraz prowadzę swoją federację, nie będę, kurwa, suchej nitki zostawiał na kimś, kto po prostu się, kurwa, nie pokazał, no.
Dobra, dziękuję ci bardzo, Kasjusz.
Dziękuję.